Jak widzicie, posiadam całą bazę sekretnych brainrotów i dzisiaj je sobie wszystkie przerobimy. Ponieważ ten materiał będzie polegał na tym, że będę je oddawał do Fuse Maszyny i z Fuse Maszyny będę dostawał niestety brainrot gody. Odcinek ten będzie bardzo prosty, a zarazem ciekawy, a mianowicie będę oddawał wszystkie swoje sekrety tylko po to, żeby dostać w końcu tego sekreta tutaj. Oraz wylosujemy szczęśliwca, ponieważ dzisiaj za darmo do wygrania będziecie mieli sekreta jeden przecinek sześć miliona na sekundę. Cieszycie się? Mam nadzieję, że tak. Dobra, oddajemy wszystkie sekrety. Nie będę ukrywał, trochę szkoda takiej meduzy, no ale oddajemy. Lawaka oraz Lawaka Golden. Cztery brainroty oddane, klikamy sobie sto dwadzieścia pięć milionów, naprawdę horrendalna liczba. I przy normalnych warunkach musielibyśmy czekać godzinę dwadzieścia dziewięć minut, albo sobie to zeskipować za robuxy. trzysta robuxów jeden skip. I tutaj z pomocą przychodzą moi pomocnicy. Między innymi moje multikonto pierwsze, z którego również, jak widzimy, oddajemy cztery sekrety. Plan minimum to dostać z tej maszyny jednego sekreta. Ja chyba już cztery razy robiłem tą maszynę na full sekretach i ani razu nie dostałem na pięćdziesięciu pięciu procentach. Wydaje mi się, że to może być scam. O, zobaczcie, tam ja stoję, ale dobra, jest cztery na cztery, super, bardzo się cieszę, sto dziesięć milionów, proszę bardzo, dajemy. I to konto mi już się nie przyda na razie przez półtorej godziny. Zobaczcie, że na drugim koncie tutaj mam nawet samouczek, no to niezły samouczek z meduzą. I kolejna baza z czterema sekretami, no cóż, to trzeba je oddać, tak? Trzeba je oddać, więc oddajemy. I pierwszy oddany, drugi oddany, ostatnia meduza, proszę bardzo, Fuse Machine sto siedemdziesiąt dwa miliony, o nie, najgorzej! Ej, oszukali mnie! cztery na cztery i teraz mnie już stać, sto siedemdziesiąt dwa miliony to kosztuje i pięćdziesiąt pięć procent na sekretach, chciałbym go dostać, no i jest. <laughs> Nie no, nie mogę na to patrzeć, zobaczcie, przechodzę samouczek, mam Nubini Pizzanini i z takim sekretem biegnę do swojej bazy. Kolejna baza z czterema sekretami, teraz tylko nazbierać sobie trochę pieniędzy, chociaż jolo od razu oddajemy. Kolejne cztery na cztery na kolejnym koncie fuzujemy za sto dwadzieścia pięć milionów, nie ma problemu i z tym kontem się również żegnamy. Przywitajmy moje czwarte konto z czwartym samouczkiem i czwarty raz robimy dokładnie to samo, a mianowicie stylujemy brainroty. Ale tutaj jak szybko przeszedłem samouczek, normalnie w sekundę. Ostatni sekret z kolejnego czwartego już multikonta poleciał sto dziesięć milionów, oddajemy. W tym momencie czuję się, jakbym miał jakieś déjà vu, jakbym już gdzieś robił ten samouczek. Niesamowicie wyglądają te bazy z czterema sekretami, teraz je tylko trzeba oddać i będę naprawdę zadowolony. W sumie to jeżeli ktoś się zna na cenach w Steal a Brainrot, to może w komentarzu policzyć, ile złotówek tak naprawdę przepaliłem na ten odcinek, gdybym chciał te sobie brainroty sprzedać, bo jestem tego bardzo ciekawy, a ja się średnio znam na cenach. cztery na cztery z kolejna maszyna w pełni zablokowana, sto siedemdziesiąt dwa miliony, ledwo mam tyle pieniędzy, no ale dajemy radę, tak jest, które to już piąte multikonto za nami. Na samym początku kupimy Nubini, Pizzanini i od razu biegniemy po nasze brainroty. Gdzie jest moje główne konto? Ja już to tak długo robię, że mnie wywaliło z gry. To już na szczęście chyba będzie moje ostatnie konto, bo więcej sekretów nie mam w Według mojej matematyki, według moich obliczeń trzydzieści dwa sekrety. Naprawdę bardzo dużo. Licząc nawet po dziesięć złotych, to jest trzysta dwadzieścia złotych. Ała, moje serce i mój portfel. Już na trzecie piętro muszę wchodzić po te brainroty. Co jest? W sumie to teraz wymyśliłem patent, że zamiast biegać tak na pustego, to ja przecież od razu mogę biegać z tymi brainrotami i zaoszczędzę czas. Bo to i tak jest po drodze. Ej, geniusz, jestem totalnym geniuszem. Ostatni sekret leci do maszyny. Pytanie tylko, czy mi starczy pieniędzy. Mam nadzieję, że tak. sto... No serio, zawsze mi zabraknie tej gotówki. No nie, no i muszę sobie jednego takiego sekreta oddać i nazbierać dwadzieścia milionów. W sumie to, żeby było szybciej, to ja sobie dwa takie sekrety przywrócę. I teraz się uda, proszę, sto czterdzieści jeden milionów. Udało się. Teraz musimy zaczekać półtorej godziny i za półtorej godziny robimy tego wielki opening. Jejku, trzydzieści dwa sekrety. Oby z tego doszedł chociaż jeden dobry. Czekałem bardzo długo na ten moment, ale jest. Wszystkie konta mają już ready fuse maszynę i sprawdzimy, ile sekretów uda mi się pozyskać z trzydziestu dwóch sekretów. No to zaczynamy sobie z openingiem. W sumie to mogli to zrobić lepiej, żeby była jakaś ciekawsza animacja, no ale dobra, kolek, tutaj claim i mamy Lost Combination Secret, piętnaście milionów na sekundę. Pierwszy sekret, fajny sekrecik, nie będę ukrywał, fajny. To co prawda gorszy od tego La Grande, ale zawsze coś. Pamiętajcie, że ten La Grande ma też tutaj event tego traita, więc tak naprawdę to Lost Combinations jest moim najlepszym sekretem aktualnie. Ej, dobrze się zaczyna. On sobie tutaj w indeksie Lost Combinations jest tutaj, więc no, jestem pod wrażeniem. Dobra, no lecimy dalej. Moje ostatnie konto, czyli szóste multikonto, też ma Fuse Maszyna ready, czyli wszystkie konta na sto procent mają, nie oszukałem was. Lecimy sobie tutaj, claim i co my tutaj dostaniemy? Kolejny Lost Combinations. Ale daje, ty, ale daje. Ej, fajnie daje, dobrze daje. Oczywiście zaraz moje główne konto będzie musiało sobie ukraść tą bazę. Jestem ciekawy, jak ona będzie wyglądała na samym końcu tego odcinka. W sumie to już możemy po to biec. Biegnę po to, to moje, tak jest, dobra. Ej, mega się cieszę, że dwa sekrety już wydropiłem. I to takie fajne sekrety, nie to jakieś, wiecie, słabiutkie i tak dalej, lawaki, tylko tutaj La Combinations. No wiadomo, bez eventów, więc tutaj też nie są one nie wiadomo jak kosmiczne, ale kurde, do rebirfa to mi się to mega przyda. W sumie tego Brainrot Goda to chyba możemy sprzedać, bo jest mi on totalnie bezużyteczny. O nie, przez przypadek go podniosłem, ale możemy go sprzedać, bo jest mi on niepotrzebny, Tucano Banano. I dobra, lecimy na inne konta. Dzień dobry, kolejne konto, kolejny baconik. Jak widzimy, wszystko jest w maszynie. No dobra, jestem ciekawy, co tutaj wyleci, bo dwa mega świetne dropy. Dobra, teraz trzeci, no podchodzimy i odbieramy claim. Ojejku, tutaj nie, chyba nie za dobrze, no tutaj niestety Brainrot Godzik. No tutaj nie jest mi to jakoś nie wiadomo jak potrzebne, może to sobie wrzucę do tej maszyny w sumie. Nie wiem, te konta mi się na pewno jeszcze przydadzą, więc jak to jest Brainrot God, to na razie nie zrzucam go z mulciaka. Kolejne konto, kolejne możliwości, zobaczymy, co teraz nam wyleci z tej fuse maszyny. Proszę bardzo, daj sekreta.
No to jest tak naprawdę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy da nam sekreta, czy nie da nam sekreta i nie dało nam sekreta. Teraz niedobrze leci, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Jeszcze trochę tutaj będzie brainrotów. To tukan jest słaby. Tukan oddany, kolejne konto. Z tym kontem mam jeszcze trzy do odebrania i fajnie by było, jakby chociaż jeden był jeszcze sekretem, żebym tutaj miał ich więcej, ale na razie czy to się opłacało? W sumie to piętnaście milionów na sekundę, ja tam wrzucałem sekrety, które dają po trzysta tysięcy, więc w sumie wydaje mi się, że to jest w miarę okej wymiana. Tak będąc z wami zupełnie na poważnie szczerym. Dobra, sprawdźmy, co wyjdzie tutaj. Sekret, sekret, mamy sekreta, ale takiego tragicznego sekreta. Ojejku, oj, tutaj łopata. Czyli tamte dwa La Grande to jakieś nie wiadomo jak dobre mi wyleciały, bo ten sekret to muszę wam powiedzieć, że się w ogóle nie opłacał. No niestety, no niestety. Ale sekret to sekret, będzie standardowo do indeksu, bo takiej łopaty jeszcze nie miałem. Czekajcie, muszę się upewnić, czy na pewno tej łopaty nie miałem w indeksie. Gdzie ona tutaj jest? To jest drugi najgorszy sekret w ogóle w gierce. A my dostaliśmy czwartego najlepszego, więc no taki nie najgorszy. Dobra, gdzie jest moja baza? Tutaj jest moja baza, sekreta zabieramy, zobaczcie, ile to siana farmi. No może dzięki temu wbijemy szybciej rebirfa. No dobra, kolejne konta. Kolejne konto, kolejne możliwości, kolejne przygody, ale w sumie to sobie zdałem sprawę, jakim ja mega farciarzem jestem, że wydropiłem te dwa Los Combinatosy. Niesamowite, no ale lecimy dalej, tak? Kolejna maszyna, daj sekreta. Ponad pięćdziesiąt procent na sekreta i niestety o diamond, czyli tutaj też możemy diamondy wydropywać. Ja nawet nie wiedziałem, chyba że jak wrzuciłem diamond sekreta, w sumie nie pamiętam, jakie tutaj wrzuciłem, no ale to jest Brainrot God, no to sobie poczekam tylko, aż on dojdzie. Bo tego Brainrot Goda, no nie potrzebuję, nie, nie potrzebuję, nie będę ukrywał, sto pięćdziesiąt tysięcy na sekundę mnie nie urządza. Lecimy na ostatnie konto. Chociaż w sumie zanim odbiorę to ostatnie konto, które już na mnie zaraz będzie czekało, to mogę wam rozdać tego mojego sekreta, którego wam obiecałem. Takiego oto jeden przecinek sześć miliona na sekundę, on mi również nie jest potrzebny. A jeżeli chcecie go wygrać, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napiszcie słowo sekret oraz wasz nickname z Robloxa, żebym wiedział, kogo mogę dodać. I pamiętajcie, na telefonie jest taka bardzo fajna funkcja podbijania filmów, więc jeżeli możecie, to mi podbijcie ten film na telefonie, bardzo bym was o to prosił. I ostatnie konto, jest ostatnie konto. W sumie to się zastanawiam, czy nie wrzucić sobie tych czterech sekretów do tej maszyny, ale to nie, no chyba tego nie zrobię, bo to są jednak jedne z lepszych sekretów w grze. I dobra, proszę, daj sekreta. Proszę, żeby tutaj był jakiś fajny sekret, proszę. Dobra, jesteście gotowi? trzy, dwa, jeden i niestety nie, niestety nie. Brainrot God, niedobrze, dobra, tego Brainrot Goda to zostawiam. Podsumowując opening, zrobiliśmy trzy sekrety nowe, dwa Los Combinatosy oraz jedną łopatę, a jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie ogromną liczbę łapek w górę, to w następnym odcinku rozdam wam takiego jednego Los Combinatosa totalnie za darmo.